Zakładając ogród, planując go, możemy popełnić wiele błędów. To jest zupełnie normalne, każdemu się zdarza. Ale jakie to są błędy i jak ich unikać? O tym jest ten film. Miłego oglądania.
Wykonując nawet najprostsze czynności w ogrodzie, możemy popełnić równie prosty błąd, który najczęściej wynika z niedopatrzenia, pośpiechu lub gdy bazujemy na informacjach podanych w internecie, które najczęściej są powielanym mitem. Najczęściej spotykanym błędem i mitem jest dodawanie piasku do ziemi gliniastej. Jeżeli chcemy poprawić strukturę gleby w naszym ogrodzie piaszczystej czy gliniastej, musimy dodawać materię organiczną. Dlaczego nie dodawać piasku do gliny? Kiedyś mieszankę gliny oraz piasku suszono na słońcu i tym sposobem otrzymywano cegłę. Więcej chyba nie muszę tłumaczyć. Kolejnym błędem jest niebadanie gleby. Nie sprawdzamy pH gleby ani jej zasobności przed założeniem ogrodu, ale również kilka lat po jego już założeniu. Próbki gleby najlepiej pobierać jesienią, kiedy kończymy już nawożenie i możemy tym sposobem dowiedzieć się, czy czegoś brakuje, a może są czegoś nadmiary. Pamiętaj proszę, że nadmiar niektórych mikro i makroelementów może blokować pobieranie innych składników odżywczych przez roślinę. Nadmiary również powodują stresy u roślin, a to przekłada się na ich zdrowotność. Złe sadzenie roślin, najczęściej wynikające z pośpiechu. Po pierwsze, za płytkie sadzenie, czyli wystająca bryła korzeniowa nad dołkiem. To powoduje obsychanie korzeni i powolne zasychanie rośliny. Zbyt głębokie posadzenie rośliny, obsypanie pędów zbyt dużą ilością ziemi powoduje ich gnicie. Podczas sadzenia roślin czasami zdarza się, że sadzone są wraz z doniczkami produkcyjnymi. Rośliny inwazyjne, np. miętę, warto posadzić w doniczce produkcyjnej, zadołować wraz z doniczką, żeby nie rozrastała się na boki i nie opanowała naszego ogrodu. Pozostałe rośliny wyciągamy z doniczek. Zbyt intensywne podlewanie świeżo posadzonych roślin. Tego uczyli mnie w szkole, że należy roślinę podlewać codziennie przez 2 tygodnie po posadzeniu, a następnie w kolejnych tygodniach co drugi, trzeci dzień. I jest to błąd, ponieważ podlewając roślinę codziennie, dostarczając jej wodę, nie zmuszamy jej do wytwarzania głębszych korzeni, do lepszego ukorzenienia się. Skoro ma wodę pod korzeniami, to dlaczego ma wytwarzać korzenie, żeby jej poszukiwać gdzieś indziej? Rośliny najlepiej sadzić w mokre podłoże, gdy jest pochmurno i pada. W moich okolicach jest takie powiedzenie, gdy sadzimy w błoto, to rodzi się złoto. Pamiętać należy, że gdy posadzimy roślinę nawet w mokre podłoże, to i tak musimy ją podlać, by woda wypłukała wszelkie przestrzenie powietrzne i wypełniła jej ziemią. Najlepiej podlać raz, a dobrze i podlewać wtedy, gdy występują susze. I tu kolejny błąd związany z podlewaniem, czyli niepodlewanie świeżych roślin, gdy są upalne dni. Przy takiej pogodzie Możemy często popełnić kolejny błąd, czyli podlewanie o złej porze dnia. Najlepiej robić to wieczorem. Gdy podlewamy rano lub w ciągu dnia, to woda nam prędzej wyparuje niż dotrze do rośliny. Z tym błędem bardzo często się spotykałam, gdy przyjeżdżałam na budowy i widziałam, jak wykonawcy sadzą rośliny. Często do dołka dosypuje się ziemi kompostowej, by roślina miała lepsze warunki na start. I błąd, jaki się z tym wiąże, to nie mieszanie świeżo dosypanej ziemi z ziemią macierzystą, z tą, która jest dookoła dołka, ponieważ to powoduje, że roślina nie chce wytwarzać korzeni głębszych, tylko wytwarza w obrębie ziemi, którą dosypaliśmy. Częstym błędem, z którym się spotykam, jest nawożenie roślin świeżo posadzonych. Nawozy mogą przypalić uszkodzone korzenie podczas przesadzania, a to wpłynie na zdrowotność rośliny. Bardzo często z braku czasu nie kontrolujemy szkodników i chorób, które bardzo łatwo w przestrzeni otwartej rozprzestrzeniają się na pozostałe rośliny. Gdy widzimy niewielką kolonię, na przykład mszycy, możemy się jej pozbyć ręcznie, wyrywając roślinę lub ją przycinając. To samo dotyczy zainfekowanych liści. Tym sposobem na pewno ograniczymy liczebność chorób i szkodników. Gdy to, co złe, niedobre dla naszych roślin, rozprzestrzeni się po ogrodzie, to kolejnym błędem, jaki możemy popełnić, jest zła pora dnia i temperatura powietrza, gdy wykonujemy opryski. Temperatura optymalna dla fungicydów mieści się od 15 do 20 stopni i najlepiej opryskiwać wieczorem, kiedy pszczoły i inne zapylacze już nie latają. Jak jest mowa o zapylaczach, to bardzo często popełniamy taki błąd, że do ogrodu nie wprowadzamy roślin miododajnych, przyjaznych dla pszczół. A jeżeli już takie wprowadzamy, to zapominamy o przemienności kwitnienia. Nie sadzimy roślin, które kwitną wczesną wiosną, wiosną, z początkiem lata, przez całe lato oraz jesienią. Pod wpływem mody, trendu bardzo często sadzimy rośliny obcego pochodzenia i zapominamy o przepięknych, rodzimych gatunkach. Sadząc mało znane gatunki, bardzo często do ogrodu możemy wprowadzić rośliny inwazyjne, na przykład bardzo łatwo rozsiewające się po okolicy i wypierające nasze gatunki rodzime, i tym sposobem przyczyniamy się do degradacji środowiska. Bardzo dużym błędem jest niewprowadzanie bioróżnorodności do ogrodu. Często sadzimy monokultury, na przykład żywopłoty z jednej rośliny, na przykład stój. Przestrzeń uboga w różnorodność gatunków nie jest miejscem sprzyjającym do osiedlania się przyjaznym nam owadom, ptakom oraz innym zwierzętom. Sadząc drzewka i krzewy owocowe, bardzo często zapominamy, że są gatunki samopylne, czyli takie, które możemy sadzić pojedynczo, nie wymagają towarzystwa, by wydać nam owoce, oraz zapominamy, że są gatunki obcopylne, czyli wymagają towarzystwa tego samego gatunku, ale innej odmiany, by kwiaty się zapyliły i wyrodziły nam owoc. Kolejnym błędem, który ja bardzo często popełniam, jest nieoznaczanie roślin, które posadziliśmy. Może się wydawać, a zapamiętam, wiem co sadzę. Po jakimś czasie takie nazwy, odmiany nam umykają.
Bardzo łatwo i szybko. Będę wdzięczna za łapeczkę w górę pod filmem. Z perspektywy architektki krajobrazu dla mnie sporym błędem jest niesadzenie roślin towarzyszących, co wpływa na bioróżnorodność, a to przekłada się na zdrowie środowiska. Rośliny towarzyszące, czyli takie, które wspierają, wspomagają rośliny posadzone obok. Na przykład lawenda posadzona koło róży chroni ją w znacznym stopniu przed mszycą, aksamitka posadzona w okolicach warzyw korzeniowych chroni je przed nicieniami. Planując nasadzenia w ogrodzie, warto pamiętać o tym, by sadzić rośliny, które mają na siebie wzajemny, pozytywny wpływ. Bardzo dużym błędem i stratą czasu jest za wczesne sadzenie roślin w ogrodzie. Rośliny generalnie wsadzamy do ziemi, kiedy można wbić szpadel w ziemię, ale młode siewki, sadzonki sadzone zbyt wcześnie do nienagrzanej, zimnej ziemi nie wróży sukcesem. Dużym błędem jest pozostawienie ziemi oczyszczonej, przepielonej, pozostawionej na działanie wiatru, temperatury oraz słońca. Ziemia ulega szybszej erozji. Lepiej pozostawić chwasty niż oczyszczony grunt na działanie warunków atmosferycznych przez kilka miesięcy. Kolejnym błędem jest brak mulczowania, przykrywania oczyszczonej ziemi, ziemi wokół roślin świeżo posadzonych. Mulczować możemy za pomocą zrębków, kory, trocin, słomy czy ziemi kompostowej. Mulczowanie nie tylko chroni glebę, ale również świeżo posadzone rośliny przed nadmiernym przesychaniem. Kolejny duży błąd to brak cięcia krzewów i drzew lub zły termin wykonywania tego zabiegu. A no i jeszcze źle wykonany zabieg. Ponieważ temat jest bardzo obszerny, to omówię go w skrócie. Najczęstsze błędy popełniane przy cięciu roślin to za późne cięcie, za mocne cięcie, tworzenie zbyt dużych ran, które są zaproszeniem dla patogenów grzybowych oraz szkodników, brak cięcia odmładzającego, wycinanie gałęzi z pąkami kwiatowymi, co przekłada się na brak kwitnienia w następnym sezonie, czy za mocne cięcie, na przykład na początku lata. Ponieważ uwielbiam ciąć krzewy i drzewa, to na ten temat na moim kanale pojawi się wiele filmów. Kolejny bardzo często powielany błąd to złe rośliny w złym miejscu. Sadzimy rośliny cieniolubne na słońcu i te, które słońca wymagają, na przykład w okapie drzew. Za gęste i za rzadkie sadzenie również jest sporym błędem, a największym błędem ze wszystkich wymienionych jest brak planu działania i brak planu zagospodarowania działki, ogrodu ozdobnego czy użytkowego. Bez przemyśleń, zastanowienia się, gdzie co chcemy umieścić w naszym ogrodzie, kończy się to tym, że kupując rośliny do ogrodu pod wpływem emocji, bo coś nam się spodobało lub otrzymaliśmy roślinę od rodziny lub znajomych, sadzamy je przypadkowo i po paru latach okazuje się, że mamy ogromny bałagan, miszmasz przeróżnych gatunków i odmian. Podczas koszenia trawnika ciężko jest nam wymanewrować kosiarką wśród drzew i krzewów posadzonych na przykład na środku trawnika. Bez konkretnego planu działania i planu zagospodarowania działki często wykonujemy pracę nie w tej kolejności co trzeba. Na przykład ułożymy kostkę na podjeździe, a później musimy pod nią przeciągnąć kabel, bo wcześniej o nim nie pomyśleliśmy. Takie plany najlepiej wykonywać jesienią oraz zimą. Jesienią zrobić obchód po ogrodzie, spisać, co się udało, a co nie, jakie mamy pomysły na nadchodzący sezon, a następnie na spokojnie jesiennymi, późnymi wieczorami przemyśleć plan na nadchodzący wiosenny sezon. Późną jesienią oraz zimą na moim kanale pojawi się sporo filmów na temat projektowania i urządzania ogrodów, więc zachęcam Cię do subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Dobrej pogody, przyjemnej pracy w ogrodzie Ci życzę. Pozdrawiam!